Nazywam się Mateusz Jankowski, jestem gwardzistą.
Nadal jeszcze w przerwach między sezonami rzucasz oszczepem i pchasz kulą, czy nie?
Nie, nie, już przygodę z akademickim sportem gdzieś tam zakończyłem, już jestem magistrem, gdzieś tam jeszcze w głowie tli się może jakaś opcja zrobienia doktoratu, ale na dzień dzisiejszy <laughs> uczę w szkole, także staram się przekazywać wiedzę młodszemu pokoleniu, ale występy akademickie już zeszły na drugi plan. Teraz tylko w roli trenera.
Ale mam wrażenie, że, że to zdobycie wykształcenia było dla ciebie bardzo ważne, bo opowiadałeś i tutaj w Gwardii, i nie tylko w Gwardii, że, że nawet miałeś takie małe koszmary nocne, że, że budziłeś się i miałeś wrażenie, że nie masz matury.
Zgadza się, dokładnie, fajnie to wyciągnąłeś. Tak rzeczywiście było, bo niestety tak w życiu sportowca jest, że jesteśmy rzucani z jednego zakątka w drugi. Nie ukrywam, że dążyłem do tego, żeby zdobyć wyższe wykształcenie, bo to gdzieś miałem zaplanowane i za wszelką cenę chciałem to zrobić. Moja przygoda ze studiami trwała bodajże dziesięć czy dwanaście lat, więc trochę tego czasu poświęciłem na tą naukę i to nie tylko było wychowanie fizyczne, była jakaś administracja. Najśmieszniejsze jest to, że zawsze wszystko zaliczałem, ale no trzeba było się przeprowadzić i, i gdzieś tam bardziej stawiałem na ten sport. Opole mi to dało taką możliwość, że mogłem od początku sobie zacząć wychowanie fizyczne, skończyłem i teraz w tym sezonie, w poprzednim sezonie podjąłem pracę nawet w szkole i, i jestem z tego bardzo dumny, bardzo się cieszę, bardzo mnie to rozwija a, i cały czas jestem gdzieś tam z młodszym pokoleniem i to naprawdę dodaje dużo siły i takiej witalności.
Opole jest dla ciebie pierwszym domem, drugim domem, trzecim domem, domem po prostu?
Czy nie wiem, jak to nazwać, czy pierwszym, czy drugim, po prostu się czuję tu dobrze, czuję się tu jak w domu, to na pewno, a czy to, czy to jest mój dom? No tak, tutaj mieszkamy z rodziną, mieszkamy cały czas. Są jakieś tam plany, że być może zostaniemy tutaj po zakończeniu mojej przygody z piłką ręczną, ale to jest jeszcze na tyle śliski temat, że wszystko się może w życiu zdarzyć, może się wszystko zmienić, może się wywrócić życie do góry nogami, będzie trzeba reagować na bieżąco. Na dzień dzisiejszy tak, Opole jest moim domem, a co będzie później, to czas pokaże przyszłość. No, nie będę tutaj się zarzekał, że zostanę, bo może być różnie, nie będę się zarzekał, że odjadę, bo mogę, mogę zostać. Ja jestem elastyczny i ja jak życie stwarza mi jakieś możliwości, okazje, szanse, to staram się je wychwytywać, łapać i, i na pewno będę robił tak, żeby było jak najlepiej dla mojej rodziny.
Użyłeś słowa przygoda z piłką ręczną, do tego będziemy wracać jeszcze za, za moment, ale w jednym z wywiadów mówiłeś i, i też dziennikarz, który z tobą rozmawia, mówił, że patrzysz na Mateusza Jankowskiego i widzisz Gwardię Opole. Czy to już jest ten czas, że można to odwrócić, czyli patrzysz na Gwardię Opole i widzisz Mateusza Jankowskiego?
Nie mi to oceniać, to są, to jest zdanie kogoś z zewnątrz, kogoś, kto to obserwuje. Na, na pewno to jest bardzo miłe i takie motywujące, ale Gwardia Opole to, to nie jednostka, to jest grupa ludzi i wszyscy pracują tutaj na, na końcowy wynik, końcowy rezultat. Czy to, czy to od ludzi z marketingu, od dyrekt, dyrektora, z, od zarządcy, od, od właściciela. Wszystkim nam zależy na, na tym, żeby Gwardia Opole była zawsze w blasku i, i, i to jest najważniejsze. Pojedyncze sukcesy, czy tam, nie wiem, dobre mecze jednego czy drugiego zawodnika, okej, to cieszy, ale to cieszy na krótką chwilę. Ważniejsze jest dobro ogółu niż szczęście jednostki.
Czujesz jeszcze dreszcz emocji, jak wybiegasz jako pierwszy w, w Gwardii przy, przy, przy tej prezentacji? Czy to już jest taki, tak, tak, takie stałe, że, to, że Mateusz Jankowski jest tym kapitanem i to on wyprowadza drużynę, że, że traktujesz to jako kolejny dzień w pracy tak naprawdę?
Gdybym tak to traktował, to już trzeba byłoby myśleć o tym, żeby po prostu sobie znaleźć inne jakieś fajne zajęcie, które będzie powodowało ten dreszczyk emocji. Ja mam to cały czas i u mnie emocje z meczem się gdzieś tam w ogóle nie, nie zmieniają, tak? Cały czas to gdzieś tam tak samo przeżywam. Nie jestem tym ani zmęczony, ani wyczerpany. Nie ukrywam, że to jest bardzo miłe. Jeszcze w tym roku miałem taką przyjemność, że mój syn mnie wyprowadził. To dodało mi jeszcze takiego, nie wiem, większej siły i, i jeszcze bardziej chciałem niż, niż wcześniej. Myślałem, że się nie da, a jednak chęć pokazania się swojemu synowi z jak najlepszej strony to nie ma chyba lepszego bodźca niż, niż, niż taka chwila.
To był jeden z tych kolejnych świetnych momentów w Gwardii, właśnie, właśnie jak Mikołaj wyszedł z tobą, z tobą na mecz.
Ja już nawet nie pamiętam, w którym meczu on wyszedł pierwszy raz, ale bo jak już wyszedł raz, to powiedział, że będzie wychodził zawsze i, i to stanie gdzieś tam, jak wyczytują chłopaków, speaker gdzieś tam komentuje i ta chwila, w której stoję, a przede mną stoi mój syn, ona jest niezapamięta-, nie, nie do zapomnienia. To jest wyjątkowa sprawa dla mnie, myślę, że dla każdego taty. Tym bardziej jeszcze jak patrzę, jak mój syn się utożsamia, utożsamia z gwardią, jak w domu cały czas gdzieś tam rzuca piłką, nawet nie wiem skąd on te rzeczy potrafi, ale pewnie przez podpatrywanie czasami zabieram go na treningi i, i widać, że mu się to podoba i naprawdę wtedy serduszko mocniej bije i, i, i rośnie. Nawiążę jeszcze do tego, czy, czy nadal mam dreszczyk emocji. Tak, mam ten dreszczyk emocji, ale też bardzo dużą radość sprawia mi to, że mogę na jakiś wyjątkowy mecz oddać komuś opaskę kapitana. Tak było w poprzednim roku z Maćkiem Zarzyckim, gdzie uważam, że swoją postawą zasłużył, za, zasłużył na tą opaskę i, i prowadził mecz. W tym roku, nie wiem czy zaszczytu, no, takich honorów dostąpił Mateusz Morawski i tutaj duże pokłony dla niego za te lata, co był tutaj w klubie. Fajnie się rozwijał ten chłopak, było przyjemnie na niego patrzeć i zawsze mogłem na niego liczyć i po prostu dla mnie to było naturalne i zobaczyć w jego oczach to, jak on dostaje tą opaskę, jak się tego nie spodziewał i jak temu zadaniu podołał, myślę, że to też jest bardzo, bardzo fajna sprawa.
Taka właśnie jest gwardia, że, że jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, nie tylko właśnie jak coś się kończy, no bo wiemy, że Mateusz Morawski już nie będzie zawodnikiem Gwardii po, po tym sezonie, ale nie oznacza to, że, że nie będzie gwardzistą.
Nie, no myślę, kiedyś, kiedyś gdzieś powiedziałem, że gwardzistą się jest, a nie bywa i jeżeli raz ktoś tutaj wszedł do, do tej szatni, został z nami chwilę, no to myślę, że takie poczucie powinien mieć zawsze. No. Ja się staram, myślę, że cały klub się stara, wszyscy się staramy, żeby to było bycie w tej szatni, bycie w tym klubie, żeby to było coś wyjątkowego, no i zostawało na, na, na grube lata, tak? Nie chciałbym, żeby ktokolwiek traktował ten klub jako gdzieś tam przystanek i odskocznię do mm, wyższych jakichś tam możliwości, tylko żeby po prostu tutaj był i dał z siebie też wszystko, tak? Oczywiście ja życzę każdemu, żeby zdobywali trofea i wygrywali Ligę Mistrzów, ale jak są tutaj z nami, to żeby byli sobą w stu procentach i żeby nikt nigdy nikogo nie, nie grał ani nie udawał kogoś, kim nie jest.
Jeśli pozwolisz, to wrócę jeszcze na moment do, do, do Mikołaja, do twojego syna, bo w tym wywiadzie, który już wspominałem, też mówiłeś, że mm, chciałbyś, żeby Żeby twój syn traktował cię jako, jako bohatera. I właśnie jak wtedy stoicie już podczas tej prezentacji, nie ma, nie ma świateł, jest ciemno, ciemno w hali, masz takie wrażenie, że, że wtedy Mikołaj właśnie, właśnie tak traktuje ciebie?
Znaczy, to chyba trzeba byłoby zapytać jego, tak? No bo ja staram się dać mu wszystko, co mogę, pokazać świat w najlepszych barwach, w jakich tylko mogę, zaciekawić go, zainspirować go troszeczkę swoją osobą. Po prostu, no, żeby był dumny z taty, tak? I myślę, że to jest najcięższa sprawa, zaimponować małemu dziecku. Ja go traktuję jak kolegę, jak kumpla, jak jakiegoś ziomeczka, tak? I razem się śmiejemy, płaczemy i, i to jest fajne. A czy on mnie takiego widzi? Myślę, że, że trochę na pewno, bo gdzieś tam nawet w przedszkolu ostatnio w szatni mi mówi, że tata, przecież ty jesteś super bohaterem Opola, nie? Bo gdzieś tam ktoś mu przeczytał na, na, na koszulce, że mamy bohaterowie Opola i, i on gdzieś tak z tym, z tym chodzi, się obnosi. No na pewno to jest bardzo, bardzo miłe.
Zmienił się Mateusz Jankowski na boisku po, po tym momencie, jak został tatą?
Czy się zmienił? Nie, myślę, że z wiekiem i z doświadczeniem trochę bardziej spokorniał. Jestem gdzieś tam taki troszeczkę bardziej wyważony, już emocje mną tak nie, nie chlastałem jak w poprzednich latach, co nie znaczy, że to zostało wyplewione do końca. Myślę, że każdy z zawodników się zmienił i z roku na rok, z meczu na meczu każdy się zmienia, tylko ja dużo analizuję na przykład meczów swoich, drużyny, kiedy popełniałem błędy, kiedy zrobiłem coś dobrze. Wychwytuję jakieś takie, staram się niuanse wychwytywać, żeby ulepszyło to moją grę i, i grę zespołu. Tylko trzeba po prostu z tego korzystać.
Czujesz się spełniony jako, jako piłkarz ręczny tutaj w Gwardii, czy w ogóle jako, jako piłkarz ręczny, nie tylko, nie tylko w Gwardii?
Nie, nie czuję się spełniony, bo dla mnie spełnienie to jest coś takiego, że przychodzisz i zrobiłem już wszystko, nie mogę zrobić nic. Ja mam, kurde, taką, nie wiem, dziwną naturę, co mi też przeszkadza trochę w życiu, a może nie przeszkadza, że ja zawsze muszę o coś walczyć, nie? Ja po prostu zawsze stawiam sobie cele i zawsze chcę wygrywać, zawsze chcę jak najlepiej. No nie zawsze oczywiście się to udaje, ale ktoś mi kiedyś tam powiedział, że mm, ale to już jesteś starszy, to już trzeba myśleć o zakończeniu gdzieś tam grania. I tak troszeczkę się nad tym zastanowiłem, ale mówię, dlaczego ktoś z zewnątrz, ktoś obcy ma decydować o gdzieś tam moim życiu, tak? Jak ja się czuję dobrze, czuję się w formie, czuję się jeszcze potrzebny tej drużynie i Dla mnie, nie wiem, PESEL to jest tylko, to są tylko liczby, a wykładnik tego wszystkiego jest na parkiecie i dopóki będę miał na to zdrowie, będę miał z tego zabawę, będę to traktował jako hobby, przygodę, pasję i mi to nie będzie w niczym przeszkadzało, to będę chciał to robić, ale na pewno nie doprowadzę nigdy do takiej sytuacji, że będę chciał grać za wszelką cenę, że jeszcze sezon, jeszcze sezon, jeszcze dłużej, jeszcze będę to odwlekał. Jeżeli moje ciało w pewnym momencie, pewnego ranka powie, chłopie, starczy, no to wtedy przyjdę do klubu, nawet jak będę w trakcie sezonu i powiem dziękuję, było mi miło, niezmiernie, ale dla mnie to już jest koniec. Jeżeli się wypalę, to tak na pewno zrobię. Tyle.
Przemawiasz drugi po trenerze w szatni? Jako kapitan?
A z tym, z tym bywa, bywało różnie. Mieliśmy takie zasady, że ostatnie słowo w szatni zawsze gdzieś tam należało do kapitana i to jest taki ułamek, moment. Nie, może, znaczy akurat dla mnie to nie jest trudne, żeby powiedzieć coś takiego, żeby wstrząsnęło trochę chłopakami, żeby skłoniło do przemyśleń. Oczywiście te słowa się nigdy gdzieś tam nie, nie powtarzają albo bardzo rzadko się powtarzają. Jeżeli, nie wiem, nastąpi taki wstrząs od momentu wyjścia z szatni do wejścia na boisko i każdy zostanie z tym, co powiedziałem, z tymi przemyśleniami na krótką chwilę dla siebie, no to na, na, naprawdę można, może to w nim wy, wyzwolić ogromny potencjał.
Jak ważny dla Ciebie był powrót Antoniego Łangowskiego do, do Gwardii? No, nie jest tajemnicą, że się, że się przyjaźnicie.
No, jak odchodził, płakałem, jak przychodził, też płakałem. <laughs> Tak, no przyjaźnimy się z, z Antonim, ale jak bardzo. No, no cieszyłem się, że mój, mój dobry druh wraca tutaj. Niestety no, dopadła go kontuzja, nie mógł pokazać jakiejś swojej, swojej całej okazałości. Liczę na to, że w tym ten sezon będzie jego i będę, będę bardzo kibicował. Ale tutaj też muszę nawiązać do tego, co powiedziałem wcześniej, tak, że ten czas, który się tu spędza, on zostaje w nas gdzieś tam na bardzo długo, tak, i, i jak ktoś odchodzi, no to zawsze każdy może bardziej, niektórzy może mniej, ale każdy, każdemu gdzieś tam jest smutno i przykro. No, rozumiemy sport, rozumiemy relacje, jakie nim rządzą i trzeba to zaakceptować, ale osobiście wolę się witać niż żegnać.
Dobrze, zmierzając już powoli do, do końca, to, to dwa słowa jeszcze o tym sezonie. Przetrawiony już, czy, czy jeszcze jest w głowie i, i czekasz jeszcze na, na, na taki moment, kiedy, kiedy ta kropka zostanie już postawiona całkowicie i już będzie początek nowego sezonu?
Czy czekam? Na razie, na razie to odpoczywam po tym sezonie, bo, bo nie ukrywam, że on był bardzo ciężki mentalnie, fizycznie. Jakiś dla mnie to Jakby to była jakaś, nie wiem, nadmuchana bańka. Marzyliśmy o czymś innym, zostaliśmy spra- sprowadzeni gdzieś na, e, twardo na ziemię, musieliśmy walczyć o utrzymanie, utrzymaliśmy się w lidze. E, chwała całej drużynie, wszystkim dookoła, którzy pomogli, bo to było bardzo ciężkie, a największe brawa dla kibiców, bo w normalnym świecie, w sporcie jest tak, że jak drużyna gdzieś dołuje, to te wsparcie z trybun zanika, przestaje zanikać, a my, kurde, walczyliśmy o utrzymanie, a tutaj naprawdę hala była wypełniona po brzegi i tu je ogromny ukłon i pokłon dla, dla kibiców za wsparcie, za wiarę w nas i, i to chyba właśnie oddaje e, tą sentencję, że gwardzistą się jest, a nie bywa. Kibice też są gwardzistami. E, I tutaj nie było jakiegoś wylewania fali hejtu, nie wiem, bynajmniej to do mnie nie doszło, nie czytam żadnych komentarzy, także może w internecie troszeczkę, troszeczkę to inaczej funkcjonuje, ale jak gdzieś szedłem ulicą czy coś, czy kogoś spotkałem, z kimś rozmawiałem, to yy, było widać wsparcie, nie było widać negatywnych emocji, jakiejś agresji w stosunku do drużyny czy do mnie. Yy, może to przez to, przez moje gabaryty ktoś się bał coś powiedzieć więcej, ale yy, tak yy, zupełnie szczerze było widać to wsparcie, było widać, że ludzie na nas liczą i, i to jest piękne. To jest piękne, że przez tyle lat, jak ja tu jestem, bo tu już jestem bodajże dziewięć sezonów za mną, dziesiąty przede mną, Gwardia zbudowała takie zdanie o sobie, że nigdy nie odpuszcza i zawsze walczy do końca. I nieważne, czy to przyjeżdżały Kielce, Płock, czy nie wiem, drużyny zagraniczne, tak jak mieliśmy fajny epizod w tym Pucharze E H F, my naprawdę walczyliśmy i wierzyliśmy w to, że jesteśmy w stanie coś zrobić więcej. I każdy miał przekonanie, że e, może nie jest lepszy, ale że na pewno nie jest gorszy od tych ludzi, co, biega, co biegają w drugiej drużynie. I, i to było widać. To był fajny kolektyw i ta narracja, która powstała, że, że my walczymy do, do samego końca, to, to cały czas jest, tak? A myślę, że gdzieś ta końcówka sezonu, gdzie sami się wprowadziliśmy oczywiście w błoto, bagno, ale też sami musieliśmy z niego wyjść i, i ten zespół sobie, sobie z tym poradził. Myślę, że to będzie dobry prognostyk na przyszłość i dobrze jest coś takiego przeżyć, żeby wyciągnąć z tego, żeby wyciągnąć z tego wnioski i już więcej się w tym bagnie gdzieś tam nie, zna, nie znaleźć. Także myślę, że teraz przed każdym meczem, czy po każdym meczu każdy będzie miał jakąś tam lampkę kontrolną, że No, trzeba robić coś więcej i, i, i szukać rozwiązań, żeby, żeby tam znowu nie trafić.
Mateusz Jankowski na ławce trenerskiej Gwardii Opole, widzisz to, czy, czy nie? Wiemy, że jest jeszcze za wcześnie, bo nawiązując do twoich poprzednich słów, czyli dopiero w momencie, kiedy, kiedy ty poczujesz, że, że to jest koniec grania, to, to będzie ten koniec grania, ale jakbyś tak miał przejść na moment trochę w przyszłość. Widzisz siebie jako trenera Gwardii? Czy w ogóle jako trenera?
Czy powiem tak, no, życie piłkarza ręcznego, ogólnie sportowca, to nie jest, yy, to, to nie jest takie do końca łatwe i proste, jakby się wszystkim wydawało. Czasami męczy coś takiego, że w ciągu roku nie ma momentu, żeby gdzieś odetchnąć, odsapnąć od tego wszystkiego, znaleźć trochę czasu dla siebie, dla rodziny, nie wiem, pojechać w góry, przejść, przewietrzyć się, cokolwiek. No bo to jest, są ciągłe wyjazdy, powroty i tak naprawdę tydzień za tygodniem taki mały wyścig szczurów. I będąc trenerem, nic bym w swoim życiu nie zmienił, bym cały czas w tym trwał. A ja nie wiem, czy ja chcę być trenerem, szczerze powiedziawszy. Wydaje mi się, że mam dobre podejście do tego, to trzeba pytać chłopaków, z którymi gdzieś tam sobie bawiłem się w trenerkę, powiedzmy, na Akademickich Mistrzostwach Polski. Myślę, że to jest ciekawa opcja, na pewno ciekawa. Dobrze się czułem, jak, jak prowadziłem zespół, nie, nie ukrywajmy, że dobrze się czułem, fajnie jest, jak zespół realizuje jakieś to, co ty wychwycisz i potrafi to zagrać, to jest mega fajne, budujące, miłe, ale czy, czy ja bym chciał być trenerem? Nie wiem, to czas pokaże. Na razie zrobiłem pierwszy etap szkolenia, przeszedłem trenerskiego, żeby sobie jakąś tam furtkę zawsze, zawsze zostawić. Myślę, że to jest to dla mnie, ale ja nie wiem, czy tego chcę. O, tak bym to skwi yy, zakończył.
Ostatnie rzeczy. Najpierw będzie cytat z wywiadu, który jest po raz trzeci tutaj przywoływany. Cytat dosłowny. Lubię marzyć, na przykład o tym, że już kiedy przyjdzie pora zawiesić buty na kołku, to koszulka z nazwiskiem Jankowski zawiśnie pod kopułą Stegu Areny.
Tak powiedziałem.
Czy to nadal jest w sferze marzeń, czy to już przewidywanie przyszłości na tym etapie? Za chwilę dziesiąty sezon w Gwardii.
Czy to, to nie zależy ode mnie, tak? Znaczy, <laughs> ja i tam sam nie zawieszę, ja na ten pomysł nie wpadnę, ale lubię marzyć, tak, bo to ma troszeczkę taki głęb, głębszy, głębszy sens, to co ta moja wypowiedź, bo chciałbym zostawić coś po sobie, że jak mój syn właśnie przyjdzie i zobaczy, że tata był kimś, to, to nie dla mnie, bo ja wiem, co ja zrobiłem i co zrobiłem dobrze, co zrobiłem źle przez tyle lat grając tutaj. Wiele razy rezygnowałem z innych propozycji, odrzucałem, nawet nie słuchałem propozycji finansowych, bo zwyczajnie w świecie się tu dobrze czuję, a pieniądz można zawsze zarobić, a To, żeby się dobrze czuć, to już jest dla mnie wygrana na loterii. Ja się tu czuję dobrze, moja rodzina się tu czuje dobrze, jesteśmy zaakceptowani i, i to jest piękne, tak? I za, za pieniądze się czegoś takiego nie kupi. Można mieć górę pieniędzy, ale można być samotnym i być nieszczęśliwym, a y, możesz mi uwierzyć, że ja sk- skończyliśmy sezon cztery trzy tygodnie temu i ja nie mam czasu, żeby się ze wszystkimi znajomymi gdzieś tam spotkać na posezonowe małe piwko, spędzić z nimi czas, pogadać, bo tych ludzi jest tak naprawdę ogrom, tak? Też chcę poświęcić czas rodzinie, wiadomo, ale jak mam tylko okazję, to, to, to po prostu staram się być z tymi ludźmi, bo, bo ci ludzie dali mi ogromne wsparcie, kredyt zaufania, ale myślę, że tak jest z tego powodu, że jak ktoś jest po prostu sobą, to, to łatwiej wszystko przychodzi. Co do koszulki, yy, tak, to jest nadal moje marzenie. Moje marzenie, yy, ale to jest moje marzenie dla mojego syna po prostu.
Co po tym nagraniu? Grzyby, góry, ryby? Co, co z tego można wybrać w ogóle jedną rzecz, czy połączyć to, albo, albo inaczej, czy jakby był mocny zespół piłki ręcznej w Tatrach, to byś pojechał?
<laughs> Czy bym pojechał? Yy... Pojechać bym pojechał na, na ligę, tak. Nie, mi jest tu dobrze. Ja uwielbiam, uwielbiam lasy, uwielbiam góry, uwielbiam czas na, na, na przyrodzie, uwielbiam żeglować. Ja jestem człowiekiem, który nie lubi siedzieć w domu, chyba że jestem bardzo zmęczony. Karolina, jak będziesz oglądała, to pamiętaj, jak jestem zmęczony, to mi się nie przeszkadza. Ale lu- lubię tak aktywnie gdzieś na, na, na łonie przyrody spędzać czas. No, wychowałem się na wsi, całe życie spędziłem na dworzu, na rybach, na grzybach i zostało mi to do, do teraz i, i dom gdzieś tam swoją taką, takie hobby, pasję to staram się, staram się przekładać na syna. Fajnie nam to wychodzi, sobie zbieramy grzyby. Ostatnio byliśmy na jagodach dwa dni temu. Także dzieci lasu, dzieci lasu. Ale nie, nie, nie zamieniłbym. Gwardia Opole to będzie mój ostatni klub.
No i piękną deklaracją kończymy. Czy jeszcze coś dodajemy?
E, o, o, ostatni. <laughs> Nie, już nie, nie, już chyba nie, nie ma co, nie, nie ma co się wygłupiać. No. Starych drzew się nie przesadza i nie wycina.